Cześć i czołem, kochani! Korzystając z okazji, że nie będzie nas dwa tygodnie, nie, przepraszam, tydzień czasu nas nie będzie w domu, bo jak wiecie, jesteśmy właśnie na urlopie. Kiedy to oglądacie, już jesteśmy po urlopie, ale wykorzystamy ten tydzień czasu naszej nieobecności na to, żeby spsikać ten nasz nieszczęsny trawnik kolejnym wynalazkiem na e, chwastnicę, czyli chwasta, który porasta nasz ogródek i w końcu sobie z nim zrobimy porządek. Tak więc tam w oddali stoi już e, <clears throat> nasz spryskiwacz. Zaraz będziemy rozrabiać wodę, ale ja sobie jeszcze otworzę e, paczkę, bo wczoraj wyciągnęliśmy z paczkomatu, e, no, dokupiliśmy akcesoriów do naszej GoPro nowej dziewiątki. Tak więc szefowa od razu zakupiła, bo w zestawie nie było, ładowarkę, dwie baterie, oczywiście firmy nie GoPro, ale to wiecie, no one tak samo działają jak te od GoPro, nie? A są połowę tańsze, no to jak można, to się kupuje. I takie bateryjki przyszły z takim setem ładującym. Co prawda, zobaczcie, do siódemki kupiliśmy takiego boksa. Też kurde, jakieś nie GoPro, tylko ProBody. <laughs> Ale jest git. I tu fajnie to zamykacie i się wam ładują. To jest to samo, po prostu baterie będą na wierzchu widoczne. O, ale patrzcie. Cmyches, cmyches. Ciach. Tutaj kabel, a był prze przewód w tym?
No właśnie chyba nie, oni teraz nie dają przewodów.
Nie było. No teraz nie dają przewodów, bo to jest proekologiczne, że ty przewodów w domu oczywiście masz od groma. No mam od groma. To sobie przewód. Tak. No i z takim setem będziemy sobie mogli jechać na wakacje, no ale jak pamiętacie, GoPro przyszło do nas w takim zestawie. Jeszcze nawet foliki nie ściągnąłem. I żeby się nie wytukły, bo tutaj mamy o jedno szkiełko, drugie szkiełko, trzecie szkiełko, to dodatkowo szefowa jeszcze zakupiła e, zestaw tych zabezpieczających szybek. Będziemy to sobie zakładać, żeby było zabezpieczone. I dodatkowo jeszcze dokupiła case'a, do którego możemy sobie dorzucić tutaj uchwyty na mikrofony, tu jakieś takie wkręcane na obiektywy. No i przede wszystkim wiecie, tutaj to GoPro jak upadnie, to jest duże prawdopodobieństwo, że się stłucze. A to... Jak to się robi? O. A to jak załadujemy w to, ciekawe czy jak te szybki nakleimy, to powchodzi.
Myślę, że tak. Nie wchodzi?
To się nie powinno nic z tym wydarzyć.
No nie wiem, tu coś... Aha, bo to trzeba będzie ściągnąć pewnie. No, <clears throat> nieważne. Generalnie tu już od razu mamy wyjście też pod mikrofon. Co śmieszniejsze, do siódemki naszej mamy wejście tutaj ten adapter taki, nie? Żeby sobie podłączyć mikrofon zewnętrzny, a ten do dziewiątki, widzicie, że ten schowek jest już krótszy. Nie wiem, czy trzeba dokupić nowy, on nam gdzieś zginął, ja go muszę poszukać, bo powiem szczerze, że on nie był tani, a trzeba oryginalny kupić, nie? Tak więc takie rzeczy żeśmy zakupili. Aha, jeszcze takie te reduktorki od razu do tego, bo nam się połamały przez te wszystkie kurde przygody.
Ale
Statyw też mamy do wymiany. A, no i jeszcze zaślepka na,
no to.
na obiektyw, żeby nam było bezpieczne w podróży, więc e, głównie nasz wyjazd, który będziemy teraz robili w góry, będzie kręcony z dziewiątki. Z racji tego, że na szlaku nie będziemy chcieli po prostu brać ze sobą e, sonówki, ona jest trochę za duża i niewygodna. Więc to nam przyszło, to e, będziemy sobie instalować. No ale przejdźmy do e, jakby meritum naszego odcinka, czyli oprysk na chwastnicę. Moi drodzy, szefowa poczytała, posprawdzała na Instagramach i proszę bardzo, przyszedł do nas taki bajer. Bayer full. To jest chyba ten bajer od szczepionek, a jeśli oni robią szczepionki na koronawirusa, to na chwastnicę mają kocura. <laughs> Mamy pumę, ponoć puma dobrze sobie radzi. Herbicydy przeznaczona do zwalczania chwastów jednolistnych w zbożach.
No ale na trawę też działa.
A nie zeżre trawy?
No nie. Widziałam efekty, wygląda zajebiście.
No dobra, ja wierzę szefowej, także mamy pumę. I teraz tak, dziubek zakupiła już od razu litra. A co się okazuje, że na pięć litrów wody trzeba pięćdziesiąt mililitrów użyć tego preparatu. Ja tutaj już mam swoją miarkę, specjalnie dla was taką miarkę przygotowałem, pięćdziesiąt mililitrów. Na tej miarce pięćdziesiąt mililitrów to jest pod białko. <laughs> Także lejemy pod białko. Tu, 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 wstrząsnąć przed użyciem.
No już wstrząs.
Kurde, wygląda to jak mleko.
No i to niby teoretycznie wystarczy na pięćset metrów kwadratowych.
Zobaczymy, jakby co. Chociaż wiecie co, ostatnio byliśmy w szkółce, jak kupowaliśmy ostatnie drzewa i tam właśnie mm, mówili, że ludzie to przesadzają, bo nie stosują się do zaleceń. Jak jest zalecane pięćdziesiąt mililitrów na pięć litrów, no to dajmy te pięćdziesiąt mililitrów, a inni niektórzy mówią, a to, to tam więcej, bo lepiej szybciej zadziała, nie? A się okazuje, że dają więcej i się okazało, że efekt jest zupełnie odwrotny do pożądanego, że się bardziej szkód narobiło niż...
Jakiś glut?
Kurde, jakie to gęste. Dobra.
Dlatego pewnie tak mało daje się, bo to jest jakieś mocno stężone.
Dobra, mamy. Wrzuciłem pod białko, nie wrzucam więcej. Ja tutaj słucham się rad specjalistów, chociaż wiecie, też bym po Januszowemu zrobił. I ten, dlaczego nie w miarce? Na przykład takiej tutaj mam miarkę, no bo to już wiecie, jak już to zabrudzę, to będę musiał to wyrzucić. A szkoda takiej miarki jednorazowo wyrzucać, a trzymać taką w domu jeszcze bym zapomniał i potem sobie odmierzył składniki do pizzy i bym zrobił ostatnią wieczerzę. Dobra. Mamy to. Dawaj tłoka.
A już pięć litrów jest.
Tak. Także zakręcamy. Jak ci się ten opryskiwacz sprawdza?
Dobrze, bardzo dobrze.
Opryskiwacz z Julii, nie? Znaczy z Julii, no z internetu, ale generalnie ze strony Julii.
Tak. Z Allegro.
Z Allegro.
Ale już nie jest w tej cenie, co ja kupowałam.
Nie?
Nie, bo jak ostatnio komuś podsyłałam linka, to już kosztował sto czterdzieści, a ja za niego dawałam osiemdziesiąt.
A no słuchajcie, to takie promocje to tylko u szefowej.
Fajnie by się przydała, jakby to był taki plecaczek, a nie taka torebunia, bo to takie niewygodne.
Idziemy na dwór to zamie- za ten wstrząsnąć i będziemy pryskać. Dobra, znajdujemy się już przed naszym trawnikiem. Zobaczcie, jak on wygląda. O, tuż tutaj mamy naszą rzeczoną chwastnicę. Tak ona wygląda, czyli takie brzydkie badziewie, takie czerwonawe łodygi, strasznie grube. Spróbujemy wyrwać.
Tak, ona ma krótki korzeń.
O, o, rwie się. No, mamy taki ten, taki przyrząd od Fiskarsa do wyrywania takiego ręcznego. Powiem wam, że rewelacja, naprawdę bardzo fajnie on działa, tu się wbija, naciska i, i wychodzi. Później posprzątam. <laughs> Tak więc zaczynamy nasz oprysk i pamiętajcie, zawsze jak robimy oprysk, najlepiej właśnie, żeby zwierzęta nie chodziły i, i tak dalej, ale też e, pamiętajcie, żeby e, po prostu dać wzrosnąć tym chwastom, czyli że nie robimy tego na świeżo skoszonej trawie, tylko czekamy po prostu z tydzień, dwa tygodnie, aż ta trawa nam urośnie z tymi chwastami.
Teddy do domu.
Te chwasty będą miały szansę po prostu te liście, żeby dostały szota z tego. No i, no i wiadomo, że no przez ten czas, te dwa, trzy tygodnie, ten nasz trawnik będzie wyglądał jak dżungla. Po całym zabiegu będzie wyglądał jeszcze brzydziej. No ale wiedzcie, że efekt końcowy powinien być zadowalający, więc ja psikam i zaraz zobaczymy, co dalej.
Urlop, urlop i po urlopie zleciało jak z bicza strzelił. Odpoczęliśmy i w międzyczasie nasza puma, pumcia kocurek, bo mam nadzieję, że zadziałał. Tak więc zobaczmy, chodźcie, zobaczcie, co tu się działo. W międzyczasie, kiedy nas nie było, tutaj system podlewania działał, tak więc trawa jest e, zielona, wyrosła. Natomiast patrząc z daleka, widzimy, że jej kolor się zmienił na taki trochę brązowawy. Stało się to dlatego, że te wszystkie chwasty, które się znajdowały w naszym trawniku, po prostu przestały rosnąć i zaczęły umierać. Tutaj szefowa <clears throat> w dniu wczorajszym, bo wczoraj przyjechaliśmy, zaczęła już wyrywać te widoczne chwastnice. Zobaczcie, tak wygląda oto chwastnica. Wielu z Was pisało, że to jest chwast jednoroczny, więc miejmy nadzieję, że nawet jeśli coś by mm, przetrwało, to po prostu nie pozwolimy, żeby tutaj się nasiona powysiewały i w przyszłym roku, żebyśmy już nie mieli z tym problemów. Tak więc tak to wygląda. Zobaczcie, że tej chwastnicy naprawdę było sporo. Ja mam nadzieję, że ona definitywnie została zniszczona i e, nasz trawnik będzie teraz tylko z tygodnia na tydzień coraz piękniej wyglądał. Tak więc chodźcie, zobaczcie.
No myślę, że zadziałało, bo tak to by ona urosła, jak my przez tydzień nie kosiliśmy.
Mam nadzieję, że e, w końcu będzie spokój. Powiem wam szczerze, że ta chwastnica to jest faktycznie niezbyt fajny chwast, bo zauważcie, że on dosyć brzydko rośnie. Naprawdę takie grube kłącza. No nieładna chwastnica. Bardzo grube kłącza. One, wiecie, jeśli tak jak tutaj są porozsiewane w bardzo bliskiej odległości, to nie robią zbytnio efektownego efektu. Efektowny efekt. Sorry, po urlopie jestem.
No i nie spodziewajmy się, że w tym roku tak trawa będzie idealna, no.
<laughs> Tak. Dokładnie, słuchajcie, tak to jest, jak się sadzi trawnik z ziemi, która przyjeżdża zewsząd, tym bardziej mieszkając przy, przy polu, e, nawet jakbyśmy sobie to odchwaścili, to zawsze coś może nam z pola naść, tak więc no tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że puma zadziałała, ale po kolorze tych chwastów widać, że chyba żeśmy je ukatrupili. Tak więc ja odpalam sobie kosiarkę, jeszcze sobie skoszę ten trawnik, a wy zobaczycie, jak on będzie wyglądał po koszeniu. Minęły dwa tygodnie, gdzieś około dwóch tygodni, prawda?
Tak.
Od kiedy żeśmy tutaj e, ostatnio sprawdzali naszą trawę, daliśmy jej jeszcze właśnie trochę czasu, żeby zobaczyć, jak tutaj się to zachowuje. I teraz można zobaczyć, że chyba puma podziałała, bo nie widać, żeby nasza chwastnica odbijała. Wręcz możemy zobaczyć, że e, tutaj na przykład to takie jak było, takie jest. Więc mamy chyba problem z głowy. Teraz by trzeba by było ewentualnie takie rzeczy albo zostawić, żeby to zgniło, albo Wyrwać. Zobaczcie, że ona wcale nie ma takich jakichś mega długich korzeni. Możemy to sobie takim urządzonkiem śmiesznym powyrywać i powyrzucać. No natomiast jeśli tego byśmy nie zrobili, no to to po prostu podczas koszenia to zgnije i, i zdechnie. Zobaczcie, że jednak mimo tego, że puma nie działa na trawę, no widać, że coś tutaj się zadziało z naszego zielonego, soczystego trawnika. No trochę się kolor zmienił z, na taki brązowo-żółty.
Tak. Ale my pierdyknęliśmy dwa te.
Ale, ale ona dostała dwa opryski, bo najpierw daliśmy jej substrala na te dwuliścienne, a drugi raz daliśmy pumę.
<laughs> Tak.
<laughs> I no młody trawnik trochę w dupę dostał, ale żyje i ma się dobrze, więc w dzisiejszym dniu jeszcze sobie trochę pochodzimy i powyrywamy te mm, pozostałości tych trupków. No a te, które zostaną, to srał je pies, nie? Niech, z, niech zgniją. I później sobie nawieziemy całą naszą trawę jarą, bo zostało nam jeszcze e, półtora opakowania, więc e, sobie będziemy jeszcze ją nawozić, żeby ją e, wznowić, od, żeby odżyła. Trawa została skoszona, kiedy dzióbek kosiłaś? Przedwczoraj chyba.
Przedwczoraj, no.
E, tak więc tak to wygląda. Gdzieniegdzie e, widzicie, że się takie ciemne place porobiły. No to są miejsca, gdzie po prostu tam były jakieś inne te dwuliścienne, ich w tym momencie nie ma, więc trzeba będzie zastosować dosiewkę, ale mamy jeszcze e, dosiewkę pięć kilo trawy i jak się zrobi trochę chłodniej, moglibyśmy to teraz zrobić, ale nie mamy za dużo czasu.
No i jesień może zrobimy.
Na jesień albo na wrzesień e, jakoś po prostu zrobimy, dosiejemy sobie, przesypiemy to może piaskiem, tak wiecie, żeby to się szybciej ukorzeniło i zobaczycie, że jeszcze w tym roku, a na przyszły to już w ogóle ten trawnik będzie zaje fajny. Tak więc chodźcie, jeszcze powyrywamy sobie trochę tych takich trupków, nie? Nie wiem, czy ja to dobrze robię.
Dobrze.
Wbijam, tak?
Tak. Pięknie.
I bum. I bum. Tak więc można sobie dla relaksu w ogrodzie.
Rudy! Rudy!
Powiem wam szczerze, urządzonko naprawdę fajne, mimo tego, że przesuń się, że tam w swojej prostocie to wcale nie takie tanie, już nie pamiętam ile to kosztuje.
Chyba sto trzydzieści.
sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt złotych, ale powiem wam szczerze, że w takim ogrodzie powinno coś takiego zawsze się znajdować. Znajdywać. To jest akurat Fiskars, ale wiem, że chyba w Obi można jakiś zamiennik odpowiedni znaleźć.
Tak, ale on nie jest dużo tańszy.
Aha, no to to jest tam kto, kto co ma na miejscu, nie? Ja sobie pochodzę, powyrywam i właśnie takie miejsca później warto by było no uzupełnić trawą, chociaż widzicie, dziurka jest w miarę, w miarę mała.
No.
Tak więc trawnik na pewno, na pewno się uzupełni.
Zarośnie się.
To co? Jedziemy z wyrywaniem. Ja ręcznie powyrywam.
Trochę to, trochę, trochę ta chwastnica to wygląda jak te, jak obcy, nie? Jak te zarodki obcego.
Tak, tak. No trochę jest tej chwastnicy. Teodor jest najbardziej zainteresowany.
Teodor, ty byś mógł to powyrywać, co?
O właśnie, pazurkiem i do przodu.
W końcu to jest twój trawnik.
Teddy, zrobisz to dla nas? Witajcie, witajcie, my już jesteśmy po robocie. Powyrywaliśmy trochę chwastnicy i ręcznie, i tym fiskarsem. Wiadomo, że nie wyrwiemy wszystkiego, bo jest jej bardzo dużo, ale ona tak naprawdę już zgniła, wyschła, więc tak nam, ona już nie powinna odbijać. Raz na jakiś czas po prostu przejdziemy i sobie ją powyrywamy. Następnie Łukasz e, rozrzucił nawóz Yaramile. Ile rozrzuciłeś? Z pół worka też? Trzy czwarte?
No.
Trzy czwarte worka na całe nasze sześćset sześćdziesiąt metrów kwadratowych. I dodatkowo jeszcze zrobiliśmy mm, wysiewkę, to znaczy dosiewkę, bo mieliśmy takie dziury akurat tam, gdzie nam trawa nie wyrosła, albo tam, gdzie wyrywaliśmy chwastnicę, czy tam nam już padły te chwasty po substralu, to tam były dziurki i trzeba było je dosiać. No i ta też trawa nie była w niektórych miejscach taka gęsta, abyśmy chcieli, żeby była gęsta. Może w przyszłym roku już będzie taki dywanik.
I co zrobiliśmy po zasianiu trawy?
Jeszcze ją zapiaskowaliśmy, żeby ani nam ptaki nie wydziobały tych nasion, no i żeby tam miało ładnie wilgotno, cieplutko i żeby sobie rosły ładnie. <laughs> Zaraz będziemy ją podlewać i mam nadzieję, że ładnie się zagęści. A my idziemy odpoczywać. Jak słyszycie, ja jestem troszkę chora, ale działamy. Nie ma, nie ma e, po prostu opcji, żeby chorować, tylko trzeba działać, działać, działać. Także widzimy się w jakimś kolejnym odcinku, pokażemy Wam, jak nam wyszło, ale puma zadziałała, tak? Chwastnica została wytępiona. Mam nadzieję, że w przyszłym roku się nie pojawi kolejny raz, że się nie wysiała. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.